Dzień dobry, miłe panie. Dzisiaj uzupełnienie odcinka jednego z poprzednich na temat nieinwazyjnych, nieinwazyjnych testów prenatalnych, tak zwanego N I P T diagnostyka. O co chodzi tutaj? Mianowicie mm, dowiedziono, że mniej więcej w pierwszym połowie, w pierwszym trymestrze ciąży, od dwunastego do trzynastego tygodnia ciąży są do znalezienia komórki, które zawierają D N A pochodzenia łożyskowego i te komórki są obecne we krwi matki i można je pobrać, czyli ocenić budowę jak gdyby łożyska, a przez to pośrednio budowę genetyczną i chromosomalną dziecka. Ten test oczywiście nie jest testem, jak większość testów stuprocentowych, powiedzmy sobie około dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Część firm je reklamuje, że ma większą skuteczność, że badane jest więcej elementów yy, genetycznych, inne badają mniej. Część firm, co jest ważne w warunkach niemieckich, yy, bierze odpowiedzialność za dokładność tego testu, czyli do, odpowiedzialność prawną, część nie bierze, czyli innymi słowy lekarz, który je zleci, musi, musi ją wziąć. To są wszystko bardzo ciekawe tematy, to się wszystko coraz bardziej zmienia, natomiast jedna najważniejsza rzecz na początku, to co już mówiłem, one nie są stuprocentowe. Jedynym praktycznie stuprocentowym testem świadczącym, czy dziecko jest zdrowe, jest po prostu amniopunkcja, czyli pobranie komórek płodowych bezpośrednio z worka owodniowego. Oczywiście to jest pozbawione, w pewnym sensie związane z pewnym ryzykiem pęknięcia wód płodowych, infekcji i w efekcie straty dziecka. Natomiast ja tutaj mam przykład, jak wygląda formularz, żebyście mogły sobie zobaczyć, miłe panie. To jest akurat firmy Synlab. Ja z tą firmą nie mam kompletnie nic do czynienia biznesowego, ale ponieważ ostatnio mi przysłali, prawdopodobnie jak stu tysiącom lekarzy w Niemczech, jak wygląda właśnie taki formularz. Mianowicie górna część jest typowa dla niemieckiej Krankenkasy, czyli wypełnia się to metodą drukowania, to jest wszystko ustandaryzowane, można powiedzieć, także to fajnie wygląda. No i ten test oczywiście tutaj na początku się zaczyna od to, że należy podać tygodnie i dni ciąży. Od razu powiem, że ten test jest bardziej skuteczny, im się go robi później. Tu jest opisane, żeby najlepiej na przykład robić w przypadku określenia płci dodatkowo po czternastym tygodniu ciąży. Oczywiście im wynik jest później, to ten wynik jest dokładniej, dokładniejszy, ale on nigdy w zasadzie nie osiąga stu procent pewności. Oczywiście wpisuje się wielkość, wysokość pacjentki, jej ciężar przed ciążą, czy ciąża pojedyncza, czy podwójna, czy, znaczy, czy tak zwane bliźniaki, czy pacjentka brała heparynę, Czy są jakieś tutaj połączone ze sobą, ze sobą dzieci, czy jest ciąża po zapłodnieniu pozaustrojowym, czy jest to powtórzenie w ogóle badania. Jakie są indyka wskazania, czyli te indikacje nasze słynne, czy psychiczne indikacje, czy jakieś stwierdzono nieprawidłowości w U S G budowy dziecka, czy jakieś inne po prostu medyczne względy. No i potem się oczywiście zaznacza, co chce. W Niemczech od, można powiedzieć, roku niecałego te testy są wykonywane bezpłatnie w warunkach tak zwanych Krankenkasse dla wszystkich pacjentek ubezpieczonych państwowo i one obejmują wariant podstawowy i nie obejmują określenia płci dziecka. Za określenie płci trzeba dodatkowo dopłacić. O, zobaczcie, gdyby ktoś chciał sobie tutaj zrobić i chciałby sam zapłacić, to na dzień dzisiejszy kosztuje dwieście czternaście euro pięćdziesiąt centów, plus oczywiście to, co lekarz tam dodatkowo musi za pobranie i wytłumaczenie też pobrać jakieś pieniądze. Jeżeli chodzi o na przykład dodatkowe opcje, za płeć się dodaje siedemnaście czterdzieści dziewięć. Jak się chcę określić tutaj na przykład te choroby genetyczne w kierunku zespołu Turnera, czy czterdzieści siedem X X X, to trzeba, trzeba, trzeba to też oczywiście zaznaczyć. A oczywiście jak chcecie sprawdzić nie tylko sprawy płciowe, ale również autosomalne, no to w tym momencie już dopłacamy no, sto, prawie sto siedemnaście euro. Do tego można również z tego wyciągnąć grupę krwi, co jest też w Niemczech opłacane jako, jako Kassenleistung, czyli świadczenia kasowe. Także to jest taka fajna sprawa. Wtedy wiadomo, że nie musimy podawać leku, czyli rofylaku na przykład, który tam wiąże te krwinki płodowe w przypadku, gdy matka jest ujemna R H rhesus negative, a dziecko jest R H rhesus positive, ponieważ wykonanie testu kosztuje swoje, a te leki, które trzeba podać przynajmniej, można powiedzieć, raz w ciąży, w dwudziestym około tam ósmym tygodniu i ewentualnie po porodzie lub w przypadku krwawienia trzeci raz, no jak się to podsumuje, to wychodzi mniej więcej na zero, tak? Także tak to wygląda. Także ważna sprawa jest, że te testy są do zrobienia, one nie mają żadnego ryzyka, natomiast dokładność powiedzmy sobie w okolicy dziewięćdziesięciu dziewięciu procent. Tutaj Wam jeszcze pokażę wynik u jednej pacjentki, który ostatnio wykonałem. O, zobaczcie, drugiego maja tego roku, było siedemnaście plus dwa tygodnia, pacjentka dziewięćdziesiąt cztery kilogramy, metr sześćdziesiąt trzy wzrostu, B M I trzydzieści pięć przecinek cztery. Yy, pacjentka jest już po czterdziestym roku życia, także to też jest ważne. I zobaczcie, tutaj określono statystycznie ryzyko jako niewielkie, trisomia osiemnaście niewielkie, też niewielkie, trysomię w ogóle te wszystkie razem jako prawidłowy wynik. Tutaj też widać, że to jest tutaj na, na, na granicy tej lewej normy, czyli wszystko dobrze. Czyli w tym przypadku Potwierdziło się to, co zbadaliśmy już w poprzednim wideo, które nakręciliśmy, w przypadku testów biochemicznych, czyli tak zwanego testu podwójnego, potrójnego, poczwórnego, jak ja go tam zwał. Także idziemy w kierunku, można powiedzieć, poświadczenia czegoś, co jest akurat fajnym stanem. Problemem oczywiście byłoby, co zrobić wtedy, gdyby te wyniki wszystkie wyszły nieprawidłowo. No wtedy pozostaje nam oczywiście amniopunkcja ze wszystkimi ryzykami. No i wtedy w przypadku w warunkach niemieckich, nie polskich oczywiście, bo w Polsce to jest trochę inaczej i niestety źle, ale w warunkach niemieckim pacjentka może zdecydować, co dalej począć. Są specjalne kliniki, które się tym problemem zajmują. Ja się na szczęście tym nie muszę zajmować, także to jest taka pozytywna dla mnie informacja. Nie mam z tego powodu żadnych problemów, ale niestety dla pacjenta temat jest ważny i wartki. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku.